Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Pierwszego dnia po szabacie Maria Magdalena pobiegła i przybyła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą w jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Oto słowo Pańskie. Z takiego normalnego punktu widzenia możemy powiedzieć, że dziwne przeżywanie w liturgii tej oktawy Bożego Narodzenia, kiedy tak skaczemy od narodzenia do wczoraj do wydarzeń po wniebowstąpieniu, dzisiaj po śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa, złożenia najpierw do grobu. W ikonopisarstwie przedstawia się właśnie to Boże Narodzenie, gdzie właśnie możemy zobaczyć to takie połączenie, to nawiązanie, ukazanie tej historii zbawienia w pełni, kiedy ten nowonarodzony jest położony w takim właśnie surowym żłobie, owinięty tak jak właśnie w te chusty grobowe, gdzie pod tym żłobem jest właśnie ta ciemna otchłań, to właśnie to zstąpienie, tak, do piekieł, a jednocześnie wszystko wokół w tym złocie, w tym świetle właśnie przyjścia Syna Bożego, ale też Jego zwycięstwa nad śmiercią. Dzisiaj, kiedy słuchamy fragmentu listu świętego Jana Apostoła, Ten tekst mówi, zaprasza nas, abyśmy mieli tę więź, tę łączność z tą wspólnotą, która właśnie jest zjednoczona z Bogiem, gdzie być w tej wspólnocie, gdzie jest to życie, życie Boże. Choćby właśnie ta wspólnota eucharystyczna. Właśnie wchodzimy w tę wspólnotę, gdzie jesteśmy razem z Bogiem. I kiedy patrzymy na tą całą historię zbawienia, od narodzenia do zmartwychwstania, to widzimy, że tu nie ma stania w miejscu, tu jest takie przynaglenie, coś, o czym się chce pisać, mówić, dzielić, gdzieś dawać świadectwo, gdzieś budzi takie pragnienie, tak jak właśnie opisuje święty Jan. To wam oznajmiamy, co było od początku, co słyszeliśmy, co ujrzeliśmy, co dotykały nasze ręce, bo życie się objawiło. I ten uczeń biegnący z Piotrem do grobu, właśnie w domyśle, właśnie ten Jan, który pisze tę Ewangelię, widzimy, że to, co sprawia, że on biegnie pierwszy, gdzie pierwszy ujrzał, uwierzył, to wszystko dała mu ta miłość Chrystusa, której on doświadczył, jak nazywamy go tym umiłowanym uczniem. Ta miłość dała mu uwierzyć, że on choć wchodząc do tego grobu i można powiedzieć nie widzi nic, to tak naprawdę widzi wszystko.